Widzowie, dzisiaj mam świeże tematy. I tak, wczoraj o dwudziestej pierwszej dwadzieścia pięć nam wyłączyli prąd i dwie minuty musieliśmy czekać. <laughs> No, niestety. Warsztaty z szkicowania i naszkicowałam sobie tak coś. I jeszcze tutaj są zakupy.
Gorzej niż ja.
Wszystkie, wszystkie trzy się zleciały do mnie do pokoju. Wszystkie trzy. Jeszcze niech, jeszcze niech przyjdzie czwarta i piąta.
Jej.
Wiesz, że ci syrę widać.
No wiem.
Idę. Aha. Jedna poszła, ale kolejna przyszła. Tymczasem moja współlokatorka przyszła. No. Aha.
Przepraszam, nie chciałam moim butem.
Jesus, a tu drama o ciastko. No piękne klapeczki, tak piękne klapeczki masz.
Tak, brokat, Brokat mam.
A ty piękne syrki. No, bardzo ładny brokat. Trio syrek. Tu, tururu, tu, tu, tururu, tururu. To jej paznokieć.
No wiem, jest trochę brudny, jak widać. Ale duży. No, duży właśnie, o to chodzi, nie?
Widzowie, wiem, że to jest chore, ale ja tutaj normalnie... Boże, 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 zaraz to otworzę. Mogący paznokieć. Wszechmogący paznokieć.
No, <laughs> dalej.
Wszechmogący paznokieć. Jednak, jednak w nim, w nim nie było. No to Woody, pokaż, pokaż swój. To jest ksywka Woody, więc spokojnie, spokojnie. Dobra, Hono Woody. Pokaż kamyczek. On świeci w ciemności. Ja mam takie dwa.
Nie widać, nie widać.
Nie widać. Ja mam takie dwa.
Ale, ale świeci.
Ukradłam.
Jest ładny.
No.
Taki.
Ja ukradłam dwa. Szczerze, ja nie wiem, co robić.
X D. Pa, patrz na to.
Ej, bo ci... Wiem, ładne.
Nagrywam. Yo, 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 yo.
Yo, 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 yo. Bu, bu. Tylko te wzięłam. Tutaj, tutaj na tych koloniach się, się dzieją prawdziwe przyjaźnie. Tutaj Woody, tutaj moja współlokatorka po boku.
Patrzcie, jakie mam nowe oko. Lab.
Ja tu z wszystkimi, czyli z sześcioma osobami, nie licząc mnie, czyli, no wiem, czyli jakby z pięcioma osobami się ze wszystkimi zaprzyjaźniłam.
Podruba. Też podruba.
Hehe. Uwaga, Woody pokazuje twarz. Tu, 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 tu.
Yo. Śpiewajcie ze mną razem, moi przyjaciele. Niech...
Bajo! Bajo, bajo.
Bajo! Mój paznokieć będzie święty.
Bajo!
Yo!
Bajo!